Wczoraj mówiłem wam o takich prywatnych zastosowaniach, czyli czy rozmawiać z pustakiem, z wieprzem. No, nie będę już do tego wracał, a dzisiaj chciałem powiedzieć o takim zastosowaniu trochę szerszym. Mianowicie, jakie lekcje z wieprza wynikają na przykład dla telewizji Idź Pod Prąd, bo o tym dyskutowaliśmy, studiując 23 rozdział Ewangelii Łukasza, kiedy Jezus trafia pod sąd do takiego wieprza, prostaka Heroda, który absolutnie nie interesuje się sprawami duchowymi, absolutnie nie interesują go jakieś głębsze problemy, interesuje go tylko władza, kasa i rozrywka. Nie? I on chce rozmawiać z Jezusem, myśląc, że ten mu jakieś sztuczki, jakieś cuda pokaże. Nie? Zasypuje Jezusa pytaniami, a Jezus odmawia. Jezus nawet słowem do tego wieprza się nie odzywa. Jaki stąd wniosek dla chrześcijańskiej telewizji, czy też chrześcijanina odbiorcy telewizji? Owszem, jest miejsce na rozrywkę, ale rozrywka nigdy nie może być pusta. Nie może tylko adresować się czy skupiać się na takich jakichś seksualnych czy jakichś bardzo niskich pobudkach człowieka. Czyli my jako telewizja chrześcijańska musimy dobierać odpowiednio repertuar i poziom rozrywki, ale z drugiej strony ty i ja indywidualnie jesteśmy też odpowiedzialni za to, co wybieramy. Z kina, z telewizji, z internetu przede wszystkim. Nie? Takie filmiki głupawe to jest przecież jak ogromna strata czasu. Jezus nie rozmawiał z pustakami. Jezus nie tracił czasu na takie wieprzowate rozrywki czy pogaduszki. Czy ja i ty będziemy postępować podobnie? Czy też będziemy marnować swój czas i, że tak powiem, obniżać poziom moralny przez puste, wieprzowe programy, rozrywki czy filmy? O, to taka łamigłówka przed świętami. Do zobaczenia.